Nie wiem, ile trener Probierz rozegrał meczy, już 14, 15, 10, nie wiem.
Tak, chyba 15-16.
I jeszcze praktycznie nie wiem, czy jeden mecz był powtarzalny w takim samym składzie.
Panie Tomku, czarna noc polskiej reprezentacji wczoraj w Porto. Jak pan ją przeżył?
No jakoś przeżyć musiałem, bo chyba każdy z kibiców przeżył. Oczywiście ta noc była bardzo taka ciężka, bo można powiedzieć od euforii w pierwszej połowie, poniekąd euforii. Ja bym też aż tak nie za bardzo wyolbrzymiał tej pierwszych 45 minut po, no można powiedzieć, słabą grę i obfity w bramki finisz tego spotkania.
Dobrze, zacznijmy może od składu zespołu polskiego. Michał Probierz w porównaniu do meczu sprzed miesiąca z Warszawy dokonał aż 8 zmian w pierwszym składzie. Uważa pan, że w takim wypadku można mówić o budowaniu drużyny? No przecież potrzebne są pewne automatyzmy, nawyki, a tu w zasadzie grała nowa jedenastka. Pytam to również o to w kontekście eliminacji do Mistrzostw Świata, które już za 4 miesiące.
Tak, to prawda. Ja powiem szczerze, już nie próbuję nawet typować jedenastki przed jakimkolwiek meczem do Ligi Narodów, czy to Mistrzostw Europy, które się odbyły, czy końca eliminacji poprzednich, odkąd selekcjonerem jest Michał Probierz, bo no chyba nikt by nie trafił w setkę ani razu, kto by chciał wytypować najbardziej przybliżony, już nie mówię o stricte w 100% skład, który jest podawany przed meczem. Tak, ma pan rację. Brak tej stabilizacji powoduje, że myślę, zawodnicy też nie czują się pewni. To przede wszystkim widać na boisku, bo wspomniał pan o pewnej takiej automatyzmowi, który tak naprawdę nie jest widoczny w żadnym elemencie gry. I to najgorzej boli. To, że już trener nie chce grać czwórką, już nas do tego przyzwyczaił, już nawet ostatnim razem podczas tego zgrupowania wypowiedział się na konferencji prasowej, że nie wróci i nie będzie chciał czwórką grać, co powoduje, że tak naprawdę no chyba ma prawo do tego, ale nie słucha tego, co gdzieś tam coraz więcej osób mówi, którzy mieli doświadczenie w piłce bardzo duże. To już nie chodzi o trenerskie, chodzi o to, jakie mamy narzędzia do grania trójką, a jakie mamy narzędzia do grania czwórką. My na dzień dzisiejszy zawodników, którzy w czwórce zupełnie inaczej, uważam, by się spisywali, blokujemy, bo oni są w 100% ich kunszt piłkarski wykorzystywany. Mam na myśli tu Kiwiora, mam na myśli nawet Beresia kontuzjowanego, który też jest, nie jest wahadłowym, tylko jest bocznym obrońcem. Co za tym idzie Kesza, no ale nie był powołany, no to też nie za bardzo można mówić. To są wybory trenera, który ma do tego prawo, ale tak naprawdę ten mecz wczorajszy plus ten mecz ze Szkocją, to dla mnie miały być ten dwumecz jako taka finalizacja ponadrocznej pracy trenera Probierza i jego sztabu z tym, z czym się dzisiaj zmagamy, czyli jak najbliżej ostateczną wersją drużyny, która wystąpi w eliminacjach, a tutaj ani gry, ani nie wiem, kim trener zagra, ani też nie wiem i boję się, co to będzie w pierwszym meczu.
Trener Probierz po meczu w komentarzu powiedział takie słowa, jako przyczynę porażki też podał splot okoliczności nieszczęśliwych. Oczywiście pewne rzeczy były, wiemy o tym, bo Sebastian Szymański miał grać od początku, zastąpił go Bogusz, później były kontuzje Bereszyńskiego i Bednarka, ale czy można zrzucać na splot okoliczności, jeśli się miało na zgrupowaniu 25-osobową kadrę, bo tam dwóch czy trzech piłkarzy wyjechało, tydzień czasu, 5 dni na przygotowanie do meczu, chyba trener powinien być przygotowany na każdą ewentualność, mieć kilka opcji, a nie po meczu zrzucać, że nastąpił splot złych okoliczności.
Splot, ja myślę, że z takim doświadczeniem Michał, trenując różne drużyny piłkarskie, do tego się już przyzwyczaił. Tutaj twierdzenie, że to przez to nie mógł składu dograć, być może poniekąd jest, ale absolutnie to w żadnym wypadku nie usprawiedliwia to, co się stało, bo piłka jest taka, a nie inna i trener będzie sobie tezę pomeczową dopasowywał do tego, jak będzie mu się to podobać. W tym momencie powiedział, że nie miał zawodników. No nie miał, no ale jak ma tych zawodników, ci zawodnicy też przegrywają mecze, też tracą bramki, też źle się zachowują na boisku i co? Wtedy jest inna teza, że nie daliśmy rady, że słabo zagraliśmy. No nie, nie można tak. Drużyna, która wie, co chce grać i wie, co ma grać, to są jakieś, nawet jak są zmiany, to te automatyzmy się powtarzają i zawodnicy są świadomi tego, co mają grać. Dzisiaj Ja nie do końca wiem, czy zawodnicy umieją się poruszać w tym, co im trener proponuje, to, co im nakazuje posunięciami taktycznymi realizować podczas meczu, bo tego absolutnie nie widać. Nie mamy narzędzi. No my przede wszystkim, jak zaczniemy od obrony budować się tej drużyny i te słowo, które teraz powiedziałem, budować, bo jest rok po tym, jak Michał został trenerem i to nawet nie jest na początku budowy, bo tego przede wszystkim nie widać. Oczywiście opiera się gdzieś w obronie wokół tam 5-6 zawodników, tylko druga strona, kogo ma innego brać? Nie ma, ma to, co ma, z tego próbuje coś zrobić, ale poprzez...
No moglibyśmy, przepraszam, że wejdę w słowo, moglibyśmy dyskutować odnośnie kilku nazwisk. Mam przede wszystkim na myśli Kamila Grabarę i wspomnianego przez pana wcześniej Matiego Casha. Akurat tak się składa, że kilka dni temu rozmawiałem z trenerem Radomiaka Bruno Baltazarem, który okazuje się w Nottingham Forest trenował Casha, przestawiał go z prawego skrzydła na prawego obrońcę i trener Baltazar mi powiedział, że ten piłkarz mógłby być byłby wzmocnieniem reprezentacji Polski. Także odnośnie personalnych wyborów też chyba są pewne.
Tak, ale Panie Jurku, ale byłby wzmocnieniem, gdybyśmy grali w czwórce, bo nie ma tu się co się oszukiwać. Mati czuje się dobrze w czwórce, bo on umie wymienność robić z bocznym pomocnikiem i to na pewno by nam bardzo dużo pomagało. Spójrzmy dwie dekady do tyłu i tak sobie przeanalizujmy każde jakąś imprezę od 2002 roku począwszy, że najlepiej we wszystkich eliminacjach, we wszystkich meczach spisywaliśmy się w grze w czwórce i dopiero gdzieś tam od trenera Sousy, później Santosza, Jurek Brzęczek jeszcze wcześniej też próbował to zastosowywać, ale też po tym dwumeczu pamiętam na Stadionie Śląskim graliśmy chyba z Portugalią i z Włochami dwa mecze. No okazało się, że to absolutnie nie jest do zrealizowania, mając
Wrócił do czterema obrońcami, prawda?
oczywiście wrócił do czterema, ale później następni trenerzy mają inne spojrzenie na to. Michał ma spojrzenie podobne, no tylko pamiętajmy, że lada chwila Michała zaczną rozliczać za ten rok czasu, za te ponad rok czasu, zaczną się eliminacje, no i tam już nie będzie, myślę, miłych słów, bo Można się lubić z Michałem prywatnie i to, no ale niestety będzie rozliczany jako trener, ale na razie to wszystko w złym kierunku idzie i to jest niestety niebezpieczne.
Dobrze, pan mówi, że niedługo będą rozliczać Michała, a czy to rozliczenie nie powinno już nastąpić w poniedziałek? Czy mecz ze Szkocją, przepraszam, że skończę pytanie, czy mecz ze Szkocją nie będzie dla Michała Probierza grą o posadę? Jeśli przegramy, spadamy bezpośrednio do dywizji B.
Nie wiem, czy będzie. Ja o tym nie decyduję. Ten, kto zatrudniał trenera i dawał jemu zaufanie, pewnie był przygotowany na to, że Michał do końca Ligi Narodów będzie musiał skomponować stricte pod eliminację Mistrzostw Świata w 2026 tą drużynę. Dzisiaj z perspektywy czasu być może ta ocena się też zmieniła, choć wątpię, żeby cokolwiek Michałowi się stało. On będzie rozliczany począwszy od pierwszego meczu eliminacyjnego do Mistrzostw Świata, bo tak naprawdę no, ten czas dostał. Różnie możemy go oceniać, a w większości oceniamy go chyba raczej negatywnie. Ale no, pamiętajmy, że pamiętam za trenera Engela też 9 meczy, 9 miesięcy bolączek, cierpień na meczach i dopiero po ostatnim meczu sparingowym z Rumunią w sierpniu coś zatrybiło i okazało się, że eliminacje Mistrzostw Świata zaczęły nam się świetnie, bo wygraliśmy na Ukrainie 3-1 i to był ten moment, gdzie uwierzyliśmy w siebie, diametralnie się gra nasza zmieniła, no ale te 9 miesięcy to jest inna rzecz już, te 9 miesięcy monotonnie, monotonnie, z meczu na mecz, z treningu na trening, podczas zgrupowań reprezentacji trenowaliśmy pewne warianty, które wpoił i starał się nam wpajać trener Engel. I to później skutek przyniosło, bo to był wykładnikiem i gdzieś tam wizerunkiem naszej drużyny przy strzelaniu bramek, przy stwarzaniu sobie sytuacji bramkowych również w grze obronnej. Tutaj tego nie widzę. Tutaj tego nie widzę, bo nie ma u nas powtarzalności, przynajmniej w linii obrony w reprezentacji, gdzie ta linia tak naprawdę jest najistotniejsza w tym wszystkim, bo bramkarz i linia obrony, jeżeli mają zaufanie linii pomocy, napastników, to ci panowie odpowiedzialni za grę ofensywną, za konstruowanie akcji mogą w wielu momentach meczów podejmować ryzyko. Ryzyko polegające na tym, że nieraz człowiek jest świadomy, że ta piłka może być stracona, ale podejmujesz ryzyko, wiedząc o tym, że masz tak dobrą z tyłu obronę, że nawet jak stracisz, to zawsze obrońca ci tą piłkę odzyska albo doprowadzi do tego, że nie będzie niebezpieczeństwa pod swoją bramką. Teraz tego nie ma. Stąd też nie ma różnych alternatyw gry do przodu.
Mimo tych braków, mimo tych różnic, które pan mówi w porównaniu z sytuacją za kadencji Jerzego Engela, zgrywanie, te automatyzmy, ale była to określona grupa piłkarzy, prawda? Wiedzieliście w określony już sposób, jak grać. Tutaj te roszady dokonywane przez Probierza powodują coraz większy chaos.
To prawda, no jeżeli na nie wiem ile trener Probierz rozegrał meczy, już 14, 15, 10, nie wiem.
Tak, chyba 15-16.
I praktycznie nie wiem, czy jeden mecz był powtarzalny w takim samym składzie, no to o czymś to świadczy. Zdecydował się na to, że od samego początku nie będzie też Kamila Glika, chociaż Kamil chyba był kontuzjowany, jeśli się nie mylę, gdzieś tam też powoływać, bo mógł to w fajny sposób zrobić, nawet to, że Kamil byłby na zgrupowaniu, by na pewno dało dużo, dużo więcej takiej werwy i gdzieś tam bodźców pozytywnych tym zawodnikom, grając nawet w nim linii, z Kamilem w linii, bo powtarzam to kolejny raz, Janek Bednarek był zupełnie innym Jankiem Bednarkiem grającym przy Kamilu Gliku w czwórce niż jest dzisiaj. Dzisiaj nie mamy dowódcy w linii obrony, tego, który nieraz opieprzy, nieraz poklepie, ale tak naprawdę ostatecznie doprowadzi do tego, że będzie monolit w swojej grze. Dzisiaj tego nie może być, bo każdy mecz gramy praktycznie w innym ustawieniu i tak naprawdę chyba sami zawodnicy nie wiedzą, co w danym momencie mogą się od kolegi spodziewać. Ze strony kolegi.
Panie Tomku, jeszcze pytanie o to, co się stało poza boiskiem. Może pominę nieszczęśliwą sytuację, no nieszczęśliwą, nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, niedopuszczenia, niewpisania do protokołu Karola Świderskiego. Natomiast chciałbym spytać też o zachowanie dwóch naszych piłkarzy, przynajmniej dwóch, bo to zostało pokazane, Nikola Zalewski i Piotr Zieliński, proszący od razu bezpośrednio po meczu o wspólne zdjęcie z Cristiano Ronaldo. Przystoi to reprezentantom Polski, w tym kapitanowi reprezentacji?
No myślę, że nie przystoi. Myślę, że nie przystoi, powiem nieskromnie, tym bardziej po meczu przegranej. Ja myślę, że tutaj, nie wiem, to jak to zostało pokazane, świadczy o tym, że bardziej zawodnicy myśleli o tym, żeby chyba zrobić sobie po meczu zdjęcie z Cristiano Ronaldo niż grać i myśleć tylko i wyłącznie o grze od pierwszej do ostatniej minuty. Co tutaj w przypadku akurat tych dwóch zawodników, no to powiem szczerze, że chyba te zdjęcia im się najbardziej należały za tą grę w tym meczu, ale troszkę pół żartem, pół serio. No, dużo lepiej Piotrek wyglądał na zdjęciu z sędziami przed pierwszym gwizdkiem niż tutaj to, co żeśmy zobaczyli.
Tak, czyli jednak też pan czuje jakiś pewien niesmak po tym zdarzeniu. Także.
Są pewne rzeczy, bez względu na to, kto kim jest, że w danym momencie nie powinno się takich rzeczy robić, bo niestety patrzą na to Polacy, patrzą na to kibice i później wysnuwają wnioski, które poniekąd są dobrze wywnioskowane.
I ostatnie pytanie przed poniedziałkowym meczem. Utrzymamy się w dywizji B, przepraszam, w dywizji A, oby to nie było przejęzyczenie moje, że spadniemy. Jaka jest pana prognoza przed meczem ze Szkocją?
Nie wiem, wie pan co, już powiem szczerze, nie wiem. Nie wiem, ile będzie zmian, czy będą 2 zmiany, czy będzie 6 zmian, czy będzie 8 zmian. To jest wszystko uzależnione. Szkoci na pewno nam nie odpuszczą i będą starali się, jeżeli będzie tylko to możliwe, wydrzeć nam 3 punkty. Oni też wiedzą, że jak oni wygrają ten mecz, bo to jest dla nich ostatnia szansa, to wtedy Polacy spadają, oni nie spadną. I taka jest prawda. Jeżeli mentalnie będziemy po tym meczu, a pamiętajmy, że Szkoci pokonali Chorwatów i są optymistycznie nastawieni tutaj, muszą wygrać, co prawda, ale to znaczy, że będą musieli w tym meczu w pewnym momencie zacząć atakować. To jest dla nas szansa na to, żeby ich być może skontrować. No ale czy jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy kontrować nawet drużynę Szkocji przy takim ustawieniu? No powiem szczerze, nie wiem, nie odpowiem na to pytanie, aczkolwiek no, można by z drugiej strony powiedzieć, że tę pierwszą połowę z Portugalczykami naprawdę zagrali nieźle. Nieźle i chyba zaskoczyli tym bardzo, tym wysokim pressingiem, tym takim pressingiem indywidualnym zawodników portugalskich, no ale pamiętajmy, że nie gra się 45 minut, tylko 90 i Portugalczycy, mając taką mocną drużynę, mając takie indywidualności, mogli sobie pozwolić na to nawet, żeby 45 minut z nami remisować.
Zwróćmy uwagę również a propos Szkocji, że oni wygrali z Chorwacją, a wcześniej zremisowali z Portugalią, prawda? Czyli te punkty zdobyli w ostatnich dwóch meczach. To też świadczy, że oni grają coraz lepiej i skuteczniej.
Dokładnie, tylko jak spojrzymy troszeczkę, to ja powiem, że szczerze, od drugiej połowy, od 60. minuty my wyglądaliśmy katastrofalnie fizycznie. Naprawdę słabo wyglądaliśmy, a jak słabo nie możesz przeciwstawiać lepszej drużynie przygotowania fizycznego, bo musisz dużo więcej biegać, dużo więcej musisz sił stracić, no to nie jesteś w stanie nic więcej zrobić, nie mając jeszcze w zanadrzu czegoś ekstra, a my w drugiej połowie nic nie mieliśmy. A pamiętajmy, że Szkoci mogą mieć momenty w meczu słabsze, ale będą zawsze na 110% przygotowani fizycznie i nawet jakby coś nie szło, to potrafią to tempo podkręcić.
Panie Tomku, jeszcze jedno, skoro pan tutaj mówił o tej naszym braku sił, kondycji od 60. minuty. Jan Tomaszewski w rozmowie z Super Expressem zwrócił uwagę na coś takiego, że Probierz niepotrzebnie dzień przed meczem nawet robił długi, dwugodzinny trening. On nie był jakiś, powiedzmy, o dużym natężeniu, ale piłkarze spędzili 2 godziny na płycie boiska.
Tak, wie pan co, ale to już bym akurat tak nie... Ten jeden trener robi godzinny trening dzień przed meczem, drugi półtorej godzinny, jeszcze inni trenerzy, bo też się z tym spotykałem, mieliśmy treningi godzinne, poranne, a wieczorem był mecz, także czy to aż tak działa negatywnie i tak zmęczeniowo na zawodników, to bym tego nie powiedział.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam, dziękuję serdecznie.
Panie Tomku, jeszcze się nie rozłączajmy, ja sobie zatrzymałem po prostu i już wiem, także teraz już poza, że tak powiem, jesteśmy poza nagrywaniem.
Okay.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję panie Jurku.
Miło mi było. Do widzenia.
Dziękuję, do zobaczenia.